Cześć, witam serdecznie na kanale Śmieszne Kreski. Jedziemy z przeglądem. Na początek jak zwykle Bitcoin. Jeśli chodzi o Bitcoina, słuchajcie, albo mamy hossę, albo zaczęła się następna hossa, albo wieloryby nam tutaj pchają ten kurs w górę, żeby po prostu wyprzedać wszystko ulicy i wracamy w dół, bo następny cykl jest jakby zbyt oczywiste. To jest zbyt oczywiste, że zaczynamy kolejną hossę i w ogóle wszystko super. To tak jakby miało dojść do jakiegoś wielkiego blefu, na który tylko czekają wieloryby, żeby wyprzedać wszystko ulicy, a następnej bańki wcale nie będzie. Może tak być. Może być również tak, że zaczynamy nowe szaleństwo. Należy sobie założyć jakiś scenariusz, który według nas może się stać, żeby po prostu nie zwariować. Musimy obrać jakiś scenariusz, żeby nie zmieniać naszych decyzji, żeby, wiecie, żeby zagrywka była jasna, nie? Żeby zagrywka i money management był jasny. Inaczej się w tym wszystkim pogubimy. To tyle, jeśli chodzi o Bitcoina. Chciałbym dzisiaj zająć się rynkiem Ethereum. Przejrzałem poszczególne coiny i dzisiaj będę mówił wyłącznie o coinach w parach ETH. Więc zaczynamy. Na początku, jak zwykle, najmniejsze ryzyko, czyli coiny ze stałym code progressem, ale w parze z ETH, nie z BTC. Więc zaczniemy sobie od góry alfabetycznie. Na początku ADA ETH, czyli Cardano. Piękne spadki po ostatniej pompce. Dotarliśmy do wsparcia i zastanawiam się właśnie nad Cardano. Zamierzam jeszcze dzisiaj ulokować gdzieś swoje ETH. Co do Cardano, jest na 36 giełdach i szykują się dwa eventy. Jest stały code progress. Następny coin ze stałym code progressem w parze do ETH to Poly. Zaraz go tu gdzieś znajdziemy. Jest. Zerknijmy w parę z Bitcoinem. Piękny zjazd.
I w parze z ETH to samo. Jest stały code progress. Oprócz tego nie będzie żadnych eventów ani nic specjalnego. Jest po prostu code progress i jest to moja druga propozycja, żeby załadować swoje ETH. Kolejnym coinem w parze do Ethereum jest KTUM. Zerknijmy na parę BTC i KTUM do ETH. Również stały code progress. Co mi się podoba w tym coinie, to że jest na 97 giełdach. To jest dla mnie jakiś plus. Jedziemy dalej alfabetycznie. Następnym coinem jest SNT. Zerknijmy SNT do Bitcoina i SNT do ETH. Ładny zjazd, chociaż widać po poprzednich wsparciach, że może być jeszcze trochę niżej. Więc to jest czwarty coin i piąty, ostatni coin ze stałym code progressem to Stratis. Strat w parze z Bitcoinem, spadki, duże spadki i w parze z ETH również. To by było tyle. To by było 5 coinów w parze z ETH ze stałym code progressem. Po przeglądzie zastanowię się, którego wybrać i załaduję swoje ETH, licząc oczywiście na jakieś pump and dump. Dobra. Następna kolumna to trochę większe ryzyko. Coiny z eventami, ale bez code progressu. Więc mam tutaj 4 coiny. Oczywiście cały czas w parze z ETH. Więc jedziemy od góry alfabetycznie. Pierwszy coin to będzie ADX. Zerknijmy na parę z Bitcoinem. I para z ETH. Jak widzicie, dotarliśmy do wsparcia. Jakieś tutaj wybicia ładne były, właściwie to co chwila. Zmierzmy je sobie. 70%, 70, 80%. Więc po prostu liczymy na następną, tak? Kupujemy, ustawiamy take profity partiami, bo nie wiemy, na jakim levelu się zatrzyma. I sprzedajemy z zyskiem. Dobra, to był ADX, przepraszam, ETH. Następny to ANKR. Znajdziemy go.
ANKR w parze z Bitcoinem. W parze z Bitcoinem to w ogóle ładnie wygląda. Jest płasko, 93 satoshi. No, gdybym miał więcej bitcoinów, to bym się tutaj chyba załadował. Ale ANKR nie ma code progresu, więc jest trochę większe ryzyko. Zobaczmy w parze z ETH. Tutaj się coś działo, widzę. 40%. No ładnie to wygląda, ładnie. Wróciliśmy do wsparcia. Na ANKR będą 3 eventy. Na ADX-ie 4, jeżeli wcześniej nie dopowiedziałem. Następny z coinów z eventami to NPXS. Znajdźmy go. NPXS, a to jest jakieś Pundi, tak? Pundi X. No ładnie wygląda w parze z Bitcoinem, bo tylko 10 satoshi. Także polecam. W parze z Ethereum podobnie. Tu jakaś pompka była ładna, kosmiczna, której nie było w parze z Bitcoinem. NPXS będzie miał dwa eventy. I ostatnia z kolumny eventów, ale bez code progresu, to WAX. Znajdźmy tego WAXa. WAX do Bitcoina. Coś tu się działo. Widzę, że ostro szarpało i tak samo szarpało w parze z ETH. Dotarliśmy do wsparcia. Cena dość wysoka. No, w parze z ETH ceny będą dużo wyższe, wiadomo. To by było tyle z coinów z eventami. Ostatnią kolumną są coiny oczywiście w parze z ETH, gdzie kurs dotarł do wsparcia, ale nie ma ani code progresu, ani eventów, więc nie będę tracił czasu na pokazywanie tych wykresów. Po prostu Wam przeczytam. To są coiny z najwyższym ryzykiem. Ani code progresu, ani eventów, ani nic. Nazwijmy je po imieniu shitcoiny. Shitcoiny w parze z ETH: ANT, CVC, OCN, PAY, OMG. Ktoś zapyta, OMG shitcoin? OMG nie ma code progresu, nie ma eventów. OMG, OMG, oh my god, jest na 99 giełdach. Dla mnie to jest jedyny plus tego coina.
Następny to POWR i Storm. To są shitcoiny bez code progressu, bez eventów. Sami możecie je sprawdzić, ale wolę pokazywać Wam coś pewniejszego w cudzysłowie, czyli coiny z code progressem, a następnie kolumna coinów z eventami. I myślę, że tak będą wyglądały moje kolejne przeglądy. Przypominam, że cały czas czytałem coiny w parze z ETH, więc jeżeli nie macie co zrobić z swoim Ethereum, to przyjrzyjcie się tym wykresom. No i do zobaczenia do następnego przeglądu. Cześć, trzymajcie się.